Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Tak jak widzimy, już jutro o 18 kolejna aktualizacja. W związku z tym pojawiło się sporo nowych przecieków związanych z tą aktualizacją. Pamiętajcie, że wszystko, co tutaj zostanie pokazane, nie jest w 100% potwierdzone. Zanim zaczniemy omawiać sobie przecieki związane z aktualizacją, pamiętajcie, aby się zalogować chwilę przed update'em, aby otrzymać darmowego gifta. 30 minut po aktualizacji znowu odbędzie się mini-event Scavenger, czyli szukanie ukrytych jajek. Miejmy nadzieję, że tym razem nic się nie zbuguje. No dobra, jeżeli chodzi o przecieki związane z aktualizacją, zostanie wprowadzone coś takiego jak RAP, czyli wskaźnik wartości danego peta, który jest wyliczany na podstawie ostatnich sprzedaży aukcyjnych. Kolejna zmiana, która zostanie wprowadzona w tym update'cie, to nowe jajko za Robuxy, które będzie zawierało nowego tytanicznego peta, którym jest Tytaniczna Astra. Według mnie najładniejszy tytaniczny pet, jaki będzie dostępny w grze. Oprócz tego w tym jajku prawdopodobnie będziemy mogli znaleźć Dominus Empyrean, który również się bardzo ładnie prezentuje. Kolejnym petem, który prawdopodobnie trafi do tego jajka, jest Dominus Inferno. Ten pet również bardzo ładnie się prezentuje. Oczywiście nie jest wykluczona tych dwóch petów wersja Huge. Według mnie wersje Huge tych petów również by wyglądały niesamowicie. A co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Jeżeli chodzi o kolejny przeciek, to jakby są dwie wersje jego. Otrzymamy nową krainę właśnie z nowymi petami i jajkami, która będzie nawiązywała do kosmosu. Niestety ta wersja według mnie jest mniej prawdopodobna. Jeżeli chodzi o drugą wersję, to co kilka godzin będzie się odbywał mini event, również związany z kosmosem. Według mnie właśnie ta druga wersja jest bardziej prawdopodobna, ponieważ zostaną wprowadzone komety. Jak widzimy na załączonym obrazku w środku komety jest jajko. Właśnie dlatego wydaje mi się, że będziemy musieli zlokalizować taką kometę, rozwalić ją i wtedy zdobędziemy właśnie to nowe jajko. Lub tak właśnie będzie wyglądało nowe jajko za Robuxy. Jeżeli chodzi o nagrody z komety, prawdopodobnie z niej otrzymamy kosmicznego cyklopa, który według mnie jest bardzo dobrze wyglądającym petem. Kolejnym petem, którego będziemy mogli zdobyć, jest kosmiczny Agony. Ten też bardzo ładnie się prezentuje. Prawdopodobnie oba z tych petów będą dostępne w wersji Huge. Wydaje mi się, że oba z tych petów będą robiły wrażenie. Jeżeli te przecieki się potwierdzą, to będziemy mieć kosmiczny update. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tych przecieków związanych z nadchodzącą aktualizacją. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!